Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej gry na moim kanale, takiej nawet podróbki Minecrafta, jak i Robloxa. I nią jest oczywiście Blockman Go. I właśnie to jest takie, widzicie, to jest wszystko jakby z Robloxa. Znaczy nie z Robloxa, a takie są rzeczy z Robloxa. Ale w grach troszeczkę z Minecrafta, troszeczkę z Robloxa. Jest na przykład Jailbreak, którego wiecie, o co chodzi. Jest Jailbreak, Liga Trenerów jakaś, TNT Tag, to później sobie zagramy, dzisiaj sobie zagramy w Bed Warsy, która jest psa pobrania, bo Blockman Go ma w sobie gry, które są tak jakby chyba właśnie do pobrania w sklepie Play, więc bardzo dobrze z tego powodu. Zostawcie pod tym filmem łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, zasubskrybujcie mój kanał, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem oczywiście, żeby nie ominąć żadnego kolejnego odcinka. I wbijajcie na Twitcha, na inne moje social media, które znajdziecie w opisie. Dzisiaj był pierwszy dzień szkoły, pierwsza lekcja, więc pewnie kujony się, znaczy nie, że no kujonów, ale ci, co się lubią uczyć, na pewno się ucieszyli. Ci tacy chłopacy, którzy się uczyć nie lubią, chyba się nie zadowolili. No i są... O kurczę, dobra. Jestem w teamie żółtych. Dobra. Zbieramy tutaj oczywiście od razu... Jednak sobie podgłoszę. Zbieramy sobie tutaj żelazo, jakieś złoto. Jak w prawdziwych Bedwarsach w Minecrafcie. I oczywiście seria z Minecraft będzie seria z jakby modów, bo w Crystal Launcherze są mody, więc a ja niestety Crystal Launchera nie mam, ale go sobie ściągnę. Tak od razu mówiąc, będzie właśnie seria z Crystal Launchera u mnie w Minecrafcie. Ej, dlaczego my mamy tylko trzech? To trochę nie fair, ale dobra. Tutaj jest... Okej, tutaj jest z przedmiotami. Kupmy sobie od razu to.
To i to. I sobie nazbierajmy więcej troszeczkę. Więc jak widzicie, no jest nawet fajnie w tym Blockman Go. Możecie go sobie spokojnie ściągnąć. Jest on za darmo, więc za nic płacić nie musicie. A więc, no jak mówię, możecie go sobie ściągnąć. Możecie go sobie ściągnąć. No i fajne rzeczy robić w Blockman Go. Może się nawet spotkamy, więc zobaczymy. Ja na razie no, jestem troszeczkę nubkiem w Blockman Go. Z tego co widać. <laughs> Z tego co widać, jestem w ogóle się <gasps> czerwony. Ja jestem, słuchajcie, tutaj prosikiem nawet. Bo ja wczoraj jak grałem, to ja pokonywałem. I to nie jeden. I to nie jeden raz. Dobra, widzicie? Hop, nie, spadłem. Spadłem. Dobra. Trzy. Nie, nie, dobra, o, dobra. Idę na czerwonych. Dobra, zostali zabici. Ty, to dobrze. Dobra. Tutaj idziemy. O, jakaś wełna. Ty, w ogóle się zmieniła na poduszka śluzowa bezpieczeństwa? Co? Short bow. Dobra, czerwoni. Szybko, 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 szybko. Dobra, atakujemy. Tutaj, hop, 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 hop. Dobra, tutaj bęk. O ty. Chodź tu. Dobra, mam złoty miecz. O, dobra, niebiescy. Okej, tutaj dwóch muszę. Ej, czerwonego i niebieskiego zabiłem. Jest to mój żółty. Ej, mam tylko... Dobra. Ale akcja! Dobra, nie gonią mnie. Dobra, hop, hop, hop. Hop, hop, dobra. Bang, bang, bang. Chłopa tu niszczymy. Szybciutko. W ogóle green. Dobra. Green zabity. Ja nie znam tej poduszki w ogóle. Dobra. Mogę w kogoś strzelić, czy do tego potrzebuję strzał? Są diaksy? To są diaksy. <gasps> To są diaksy, mam również emeraldy. A ja to? Żelazne miecze.
Dobra, ale złoty jest lepszy, bo jest... Nie, złote itemy w ogóle w Minecrafcie nie są fajne, to po pierwsze. Tak na ten. Dobra, żółci nasi zniszczyli. On ma w ogóle Fire Aspecta. Chodź tu, niebieski. A czy ja mam ten ogień? Już nie wiem. Czekaj, zobaczę. Złoty miecz. Po prostu. To tamten typ miał. Aha, dobra. Dobra. Zobaczcie, w ogóle mam żelaza i mam wełny. To jest po prostu fajnie. A zobaczcie, tutaj normalnie można speed lub good bridge'ować. Ale zobaczcie to, czekajcie. O, zieloni. Niszczymy im łóżko. No nie, spadłem. No nie. Nie. Co, niebiescy? Ej. Ty, niebiescy sobie u nas zrobili normalnie mościk. Trzeba im to skrócić i im łóżko zniszczyć. Żeby zabić tego niebieskiego. Dobra, hop, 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 hop. Typa już nie ma. Bij. I co to? Bomba płomień? A co to? Można tym strzelić, czy co? Ej, ja nie wiem. Może na graczu? To też może być prawdą. Ej, ale to bije. Hop, hop, hop. Ej, ja dwóch typów naraz. Ten spadł. Tego zabiję. Dobra. Zjemy sobie koksika. Idę zaraz! Okej. Hop, hop, hop. Mam zaraz obiad jakby, więc... Czekajcie, tutaj muszę zrobić tak. Ej, oni już łóżka nie mają, beda. Hop, hop, hop. Dobra. Drudzy jesteśmy, dobra.